Cześć chłopaki, dzisiaj w Gramy DOS'a pokażę wam Hi-Octana i tutaj ładnie widać, że mam troszeczkę zmieniony wystrój. To jest Norton Commander, bardzo przydatny taki program jakby, menedżer tak właściwie plików. I tutaj możemy sobie wchodzić w katalogi różne, widząc co mamy, nie musząc wszystkiego wpisywać. Po prostu wciskamy Enter i jesteśmy w katalogu. Bardzo wygodne. No i włączamy grę. Czasami trzeba na początku ustawić dźwięk albo w ogóle w większości gier radzę najpierw zajrzeć do pliku setup, jeśli coś takiego jest. W każdym razie Hi-Octane to jest wyścigówka z elementami strzelanki. No i tutaj są różne mapki i tutaj się ściga. I nie jest tak, że jak się zginie, to się wypada z gry, tylko dostaje się tak jakby taką małą karę, w sensie musimy zostać naprawieni, zanim będziemy mogli jechać dalej. I to trochę trwa. Włączymy sobie. No, pojedynczą trasę sobie włączę. Najlepiej sobie tą pierwszą włączę, tak żeby ilość okrążeń zmniejszę. Tak, pierwszą trasę włączę tak poglądowo tylko, żeby też nie spoilerować za bardzo. Włączę sobie 5 okrążeń, tak żeby to za długo nie trwało nagrywanie to, film w ogóle. I wybieram sobie tutaj pojazd. Tu są różne statystyki pojazdów, ten jest wolny, opancerzony bardzo, bardzo ciężki i ma dobre działo. Ten z kolei jest szybki, ma raczej mały pancerz, też jest bardzo ciężki, ma dość słabe działo. No i różne takie. Ja sobie załóżmy wezmę ciężaróweczkę tym razem. Dziuka, bodajże tak się nazywa. No i sobie pojedziemy. Klawisze to strzałkami się steruje, C to dopalacz, X to jest rakieta, a Z to jest minigun. O, strzelają do mnie. No i ja do nich strzelam, X, Z. Tam właśnie widać różne takie rzeczy na mapce w dolno-prawym rogu. Dobra, zginąłem. No i wskaźnik bardzo przydatny, na górze po lewej taki zielony, to jest ilość tarcz. To na górze niebieskie to jest z kolei paliwo. To pod tym niebieskim, to co tak się zaświeca czasami, to jest siła dopalacza.
To czerwone to jest prędkość. I tutaj pod prędkością mamy stopnie ulepszeń poszczególnych broni i dopalacza. To po lewej zielone to tarcze, to po prawej żółte to bodajże ilość rakiet. I to, co się wyświetla tak pod rakietami, takie czerwone czasami, to jak strzelam z minigana. O, na siódmym miejscu dojechałem słabiutko. No ale nie ostatni. W każdym razie jeszcze tutaj jest na koniec klasyfikacja. 28% celności miałem. Klasyfikacja 3 na 20, jestem ofiarą według nich. Dojechałem na siódmym miejscu. No nie byłem najgorszy w każdym razie. Tyle dobrze. Wy możecie sobie popróbować, sobie pojeździć. Ja jeszcze jedną trasę pojadę, bo to było takie bardzo szybkie. Jeszcze nie zdążyłem wszystkiego objaśnić. Sobie zagramy na tym falusie sobie zagramy. Pojedziemy sobie 5 okrążeń, niech będzie. I tym razem wezmę nie ciężarówkę, tylko wezmę sobie, załóżmy Flexi-Winga. No dobra. Postaram się im odskoczyć, chociaż pewnie mi się nie uda. Od razu na starcie C trzymam. No i tak. Radzę patrzeć na mapkę, żeby... Ojoj, strzelają. Radzę patrzeć od razu na mapkę, żeby jak się nie zna trasy, to żeby gdzieś w zakręty normalnie powjeżdżać, jak człowiek, a nie tak nie bardzo. O, booster. To pomarańczowe to jest booster, to czerwone kropkowane strzelają strasznie. Zginę, jeśli nie pojadę po tarczy. To... O kurczę, faktycznie. I to bardzo. To czerwone z 6 kropeczkami to jest minigun. O, tu tarcze gdzieś są. Tu są. Uuu, tu akrobacje za akrobacje też dają. Tarczę sobie naładuję, przystanę sobie, żeby naładować. Naładowałem tarczę, jestem ostatni, ale mam pełne tarcze. Przynajmniej sobie trochę postrzelam. No trudno. Najlepszy strzelec ze mnie nie jest, już rakiet nie mam. W każdym razie to czerwone kropkowane to minigun, to czerwone, no to widać rakieta. I to pomarańczowe to jest booster, siła boostera. Tutaj na dole mamy takie jakby zazębiające się coś. Tak, to fioletowe to jest... Amunicji nie zebrałem. To jest ilość okrążeń, które z ilu. O! Ale akcja.
Po lewej to duże srebrne, to jest który jestem. Jak widać, jestem ósmy, czyli bardzo przyjemnie, bo ostatni. Nadal jestem ósmy, czyli tamten gościu musiał mnie zdublować najwyraźniej. O, i tutaj się wyświetliło jeden mat, czyli że mat dojechał na pierwszym miejscu. A ja dopiero robię ostatnie okrążenie, dopiero zacząłem. Kops dojechał i... Ło, gdzie ja jadę? Już trzech dojechała, ja jeszcze się <clears throat> włóczę. No, prawie wszyscy, no, wszyscy dojechali, teraz jeszcze tylko ja. W dolno-lewym rogu jest mój czas okrążenia i poprzednich okrążeń bodajże. No, jeszcze mnie zabili. Po wszystkim. Spróbuję do mety chociaż dojechać. No i co jeszcze mogę objaśnić? To w górno-prawym ta czaszeczka to jest ilu zabiłem. Trzech zabiłem. Jeszcze się zatrzymam, żeby wszystko objaśnić. No to chyba już wszystko będzie na mapce widać. Kolorkami są pozaznaczani. I tutaj taka żółta kreska. Ale nie strzelać we mnie. Taka żółta kreska na górze mapki to jest napełnianie amunicji. No jeszcze mnie zabili. Jak chciałem wam pokazać mapkę. No trudno. No to ta żółta to jest naładowanie amunicji, ta zielona to naładowanie tarcz, ta u góry. I ta po prawej fioletowa to jest stacja paliw, gdzie można paliwo uzupełnić. No. No to na tyle, kończę. Ech, nie miałem się w ogóle starać, żeby do tej mety dojechać. I tak byłem ostatni. Tylko sobie... Uuu, i lepszą klasyfikację miałem niż poprzednio. Mimo że byłem dużo wolniej, ale przynajmniej trzech zabiłem. W każdym razie to by było na tyle. Przyjemna gierka, pojeździć sobie można. Tu jest jeszcze mistrzostwa można włączyć. To każdą trasę trzeba przejechać tu na tej trasie 11 okrążeń, na następnej to ten falus to też tam trochę więcej niż ja ustawiłem i tak jak się wszystkie trasy przejedzie, to potem się punkty sumują z wszystkich tras i jest na końcu pokazana tablica, kto na którym miejscu był. Takie emocjonujące. No to wy sobie możecie pograć, jeszcze tutaj opcje pradzę zobaczyć. O, nazwę można zmienić. Detale, o, detale można sobie powłączać wszystko. Rozdzielczość można zmienić. Nie, no ja wolę nie próbować. Dźwięk, no tu można dźwiękiem podregulować sobie. Joystick to nie dla mnie akurat, ale może wam się przydać. Gracze komputerowi, no to można jeździć też samemu, jak to się wyłączy. No albo z innymi graczami, jeśli się znajdzie tryb dla wielu graczy. Tu jest poziom trudności. Od razu mówię, że nie jeździłem na najłatwiejszym, bo bym nie dał się tak rozwalać. W każdym razie Wy sobie możecie tu posprawdzać, jak wam to chodzi, bo na przykład jak dacie za duże detale, to może wam trochę słabiej chodzić. No wy sobie możecie pograć, a ja już się z wami żegnam. Pobierzcie sobie gierkę, pograjcie sobie, a jak nie, to chociaż sobie pooglądaliście. No. To ja spadam.